To już drugi dzień pracy Kate na statku jako content creator, social media manager.
Wstawcie sobie tutaj, co chcecie. Ja po prostu kręcę rolki.
Dzisiaj tylko szybkie rozciąganie z rana z widokiem na ocean i do pracy.
Módl się, żebym nie zwymiotowała, bo nieźle buja.
Ciągle każesz mi się modlić, ja tu tylko prowadzę narrację.
W takim razie kontynuuj.
Dzień zaczyna wcześniej niż inni. I to nie dlatego, że jest taka super ambitna i produktywna.
Jestem super ambitna.
Musiała nagrać, jak prom wpływa do fiordu.
Większość z osób jeszcze śpi, ale dla tych widoków warto było wstać.
Musi też być w bufecie przed wszystkimi, żeby nagrać jedzenie, zanim będzie wyglądać tak, jakby już raz ktoś je zjadł.
Czas na zwiedzanie.
Jadąc nagrywać w terenie, Kate wybrała trasę widokową, ale widok to miała jedynie na drogę, chociaż nawet ją kiepsko było widać. Kilka insta zdjęć pod popularnym kościółkiem i czas na gwiazdę programu.
Uwaga, przyjechałyśmy zobaczyć renifery. Renifery, czajcie, renifery.
Niech cieszy się karmieniem tych pięknych zwierząt, bo na statku czeka na nią jeszcze praca przy komputerze.
Kocham pracę w terenie, ale uwierzcie, że po takim dniu jestem po prostu wykończona. Dobranoc.